Odbyło się spotkanie ze Świętym Mikołajem w oddziale Związku Polaków w Grodnie. Dzieci śpiewały kolędy, recytowały wierszyki dla Świętego Mikołaja. Występowały też rodzice, babcie. No oczywiście najważniejszym wydarzeniem dla każdego dziecka to były prezenty od Świętego Mikołaja, które oczywiście w trakcie tego spotkania każde dziecko, które uczestniczyło, otrzymało.
Mikołajki zawsze w naszej szkole są wesołe takie jakoś. Po prostu są radość dla dzieci, bo w tym dniu otrzymają prezenty i dla nich to e, taki jakbyś sukces w tym roku. W tym roku są mało dzieci, bo z epidemiologicznej sytuacji święto spodobało, spodobało mi się. Najwięcej spodobało mi się, jak my śpiewali razem z zespołem i tak samo otrzymanie prezentów.
Święty Mikołaj, zapraszamy!
Chciałem skorzystać z okazji i wszystkim dużym i małym Polakom z Grodna, z Białorusi i wszystkim Polakom żyjącym poza granicami, oczywiście w Polsce też, chciałbym życzyć przede wszystkim zdrowia, bo ono dzisiaj jest najważniejsze, i radości z okazji tych nadchodzących świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku, żeby był zdecydowanie lepszy niż ten, który się kończy.